W dniu dzisiejszym gościmy na terenie składowiska Przedsiębiorstwa Składowania i Utylizacji Odpadów w Gliwicach, gdzie przekazujemy i prezentujemy zarazem kompaktor Cat osiem dwa sześć K. Maszyna jest wyposażona w piętnastolitrowy silnik o mocy czterystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych i bagatela dwóch tysięcy newtonometrów. Ta czterdziestojednotonowa maszyna ma jeden z większych na rynku dostępnych lemieszy o pojemności szesnastu kubików. Maszyna ta będzie dodatkowym, e, wyposażeniem czy dodatkową maszyną do prac, które tu są na składowisku wykonywane, ponieważ wcześniej klient w dwa tysiące ósmym roku zakupił już, e, kompaktor osiemset szesnaście, który no, w tej chwili ma przepracowane na tyle dużo godzin, że musi być wspomagany większą maszyną, ponieważ również rozrasta się tutaj to składowisko. No i jest wymagane, że tak powiem, wzmocnienie sił w zagęszczaniu prac w tym miejscu.
Za nami widać najnowsze urządzenie, które będzie służyło naszym pracownikom w kompaktowaniu odpadów na naszym składowisku. Na maszynę tę dość długo czekaliśmy. Starszy jej model już mocno został wyeksploatowany. Stąd w dniu dzisiejszym traktujemy ten dzień, e, oficjalnego otrzymania i przekazania kompaktora traktujemy jako prawdziwe święto naszej firmy. Zakup tej maszyny z całą pewnością poprawi komfort pracy naszych operatorów. Pozwoli również na lepszą gospodarkę odpadami w naszym mieście, których jak w całym kraju jest coraz więcej. E, Pracownicy nasi z utęsknieniem czekali na ten moment i nie mogą się już doczekać, kiedy tak naprawdę będą mogli zasiąść za stery maszyny i wyjechać do odpadów.